Cześć kochani, witam Was w kolejnym przeglądzie. Zapraszam Was na nowości do PEPCO. Ostatnio pokazałam Wam tą kurtkę jeansową, ktoś pytał, więc taka nowość w PEPCO. Kieszonki kosztuje, dwie kieszonki z przodu, fajne guziczki, kosztuje siedemdziesiąt złotych. Mm, mam nadzieję, że właśnie taka Wam się spodoba. Jak lubicie takie typu filmiki, zostawcie łapeczkę, subskrypcję i pokażę Wam jeszcze jedną kurtkę. Że sześćdziesiąt złotych. Tu mamy czterdzieści dwa rozmiar, bardzo fajna. Kieszonki na zamek. Z tyłu tak. I przód tak. I tutaj osłonki, zajączek, siedem złotych i kurczak. Jeszcze mamy takie malutkie za cztery złote. Ten jest ekstra. Taki rozkraczony, ale fajny. Dobra, zobaczcie, jak on fajnie wygląda. O, tego nie było. piętnaście. I tu jeszcze mamy takiego białego. Dobra. Trzy. Faktycznie ten najładniejszy. Zobaczcie, jakie fajne metalowe motylki. Taka osłonka za dziesięć złotych. Mamy jeszcze różowy i zielony. Zobaczcie, co znalazłam. Maszyn do robienia popcornu. Cena. Hmm. Tu zawsze jest MacGyver, gdzie te ceny? Nie widzę. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu też. No nie wiem, jaka cena. A, dobra, maszynka. <laughs> Maszynka do popcornu pięćdziesiąt złotych. Oczy wybija, ale spoko. Znalazłam, żeby nie było. Tu mamy jeszcze jakąś taką fajną suszarkę do włosów. To już widzimy cenę czterdzieści.
I prostownica czterdzieści pięć, czajniczek czterdzieści i żelazko pięćdziesiąt. I czy na kubeczkach oprócz skrzecika jest coś nowego? Nie ma. Idziemy dalej. Tą łapę znamy za pięć złotych, ładna. I tu mamy jeszcze takie fajne. Fajna konewka z kwiatkiem, dyszka. Poprawka cztery złote ona. Kochani, cztery złote. Jaki ładny. dwadzieścia złotych. To są takie zajączki. Dyszka i siedemnaście. To w sumie polecimy jeszcze po, po tych małych. czterdzieści złotych. Taki złoty zajączek. Tu są jeszcze białe. No i tutaj mam paterkę w kwiatuszki. dwanaście złotych, ale ładna. No i tu jeszcze mamy zielone to jajko. Jeszcze są takie ładne ceramiczne jajeczka za pięć złotych. Takie, takie, różowe i zielone. Kubki z krzaty. O, zobaczcie, jakie ładne torebki. A to jest taki kartonik, osiem złotych. Ale śliczny. Ten i ten. Zobaczcie. I to będzie taki Takie pudełeczko na prezenty. Tu jeszcze są takie zajączki, siedemnaście, a nie, te pokazywałam, ale zobaczcie, jakie te duże są fajne. Ekstra. Tego małego dwanaście złotych, nie wiem, czy pokazywałam. Dobra. Pewnie, że żucha, jasne. Złoty piątka. Jeszcze jest takie. Czekaj, to ile one są? Dyszka. Śliczne. I tak jeszcze na koniec zerkniemy. Zobaczcie, jak ładnie zrobiły dziewczyny ten stolik. Mam nadzieję, że u Was też jest taki mm, piękny. I to by było, kochani, na tyle. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie koniecznie w komentarzu info, co Wam się najbardziej podobało w tym odcinku. Zapraszam Was gorąco na wczorajszy przegląd do, do Action, do PEPCO. Życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję, że byliście. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście przewspaniali. Uwielbiam Was. Tak więc życzę Wam zdrówka, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!